Aby profil dietetyka znalazł się na portalu dla dietetyków Dietik Pro, należy uzupełnić dane. W tym celu należy przejść do wizytówki dietetyka i zaznaczyć checkbox, który wyraża zgodę na udostępnienie danych. Kolejną kluczową kwestią jest wypełnienie danych podstawowych, takich jak tytuł, imię, nazwisko oraz krótki opis o swojej osobie. Poniżej należy także wybrać specjalizację. W dolnej części można także załączyć linki, które przekierują na media społecznościowe. Następnie należy zapisać wprowadzone dane. Po prawej stronie widnieje moduł, w którym należy wpisać usługi wykonywane w gabinecie. W tym celu należy kliknąć ikonę Dodaj, wybrać nazwę usługi, określić jej cenę, a także krótki opis. Poniżej w panelu Edukacja i doświadczenie należy uwzględnić ukończone uczelnie, a także można załączyć certyfikaty i odbyte szkolenia. Kolejnym krokiem jest dodanie gabinetów. W tej zakładce można dodać gabinet stacjonarny, a także gabinet online. Aby dodać gabinet stacjonarny, należy wybrać pierwszą ikonę, a także określić miejsce gabinetu. Gabinet online wymaga jedynie numeru telefonu. Następną zakładką jest galeria, w której można dodać zdjęcie profilowe, a także zdjęcie gabinetu lub metamorfoz pacjentów. W zakładce kalendarze istnieje możliwość przypisania kalendarzy do poszczególnych gabinetów. W tym miejscu należy wpisać nazwę kalendarza, wybrać gabinet, dla którego przysługuje kalendarz, określić długość wizyty, a także określić, w jakie dni pracujemy i w jakie dni gabinet jest otwarty. Następnie należy zapisać dane. Jeśli chcemy wprowadzić urlop, należy wejść w kolejną zakładkę i przy pomocy ikony plus dodać dni, w które gabinet będzie nieczynny. W zakładce wizyty dietetyk może zaakceptować lub odrzucić umówioną wizytę przez pacjenta, a w zakładce opinie należy zaakceptować lub odrzucić wystawioną opinię. Po wprowadzeniu wszystkich danych można przejść do wizytówki. Aby to zrobić, należy kliknąć Przejść do wizytówki i automatycznie zostaniemy przeniesieni do portalu Dietik Pro.